Witam już w kolejnej odsłonie naszego cyklu 5na5, czyli 5 zdrowych posiłków na 5 aktywnych dni tygodnia. A dzisiaj pokażemy Wam fajną propozycję na kolację, dość szybki, faszerowany bakłażan, dużo sprawniejsza wersja, bo zrobimy na patelni grillowej, a w połączeniu z pokrywą dodatkowo będzie się jednocześnie dusił i smażył. Zaczynamy od pokrojenia cebuli. Cebulę kroimy dość drobno, tak więc nacinamy ją najpierw wzdłuż, następnie podcinamy z boku i kroimy w drobną kostkę. Cebulę będziemy smażyć bez dodatku tłuszczu na patelni. Na koniec dodamy masło tylko dla smaku i połączymy razem z przyprawami. Będzie to baza aromatyczna, która wzbogaci smak farszu. Na rozgrzaną patelnię wrzucamy cebulę, będziemy ją smażyć bez dodatku tłuszczu, dzięki czemu jest lekko strawna i bardziej przyjazna dla naszego układu pokarmowego. Teraz dodajemy kawałek masła, a gdy lekko się zacznie topić, dosypiemy przyprawę. Mielony kumin, typowo arabska przyprawa, bardzo zdrowa i niezwykle smaczna. Myślę, że jeszcze dość rzadko używana, ale należy to zmienić. Dwie łyżeczki kuminu, łyżeczka gotowej mieszanki curry, tak zwany curry powder. Całość teraz mieszamy tak, żeby przyprawy zaparzyły się w ciepłym maśle i dodajemy marchewkę. Marchewka uprzednio starta doda fantastycznej słodyczy i razem z przyprawami stworzy taką esencjonalną bazę, którą doprawimy mięso. Całość mieszamy, zmniejszamy ogień na minimum i dusimy przez 2-3 minuty, tak żeby marchewka zmiękła i puściła całą swoją słodycz. Teraz przygotujemy bakłażana. Ja dzisiaj robię kolację dla dwóch osób, więc jeden w zupełności wystarczy. Przekrawamy na dwie równe połowy, zostawiając szypułkę. Teraz za pomocą łyżki wydrążymy miąższ. Zastanawiacie się często, jak to zrobić, piszecie do mnie. Otóż wystarczy brzegiem łyżki nakreślić kształt, po której chcemy ten miąższ wydrążyć. I jak już będziemy mieli tak naciętego bakłażana, zaczynamy od szypułki, wbijamy łyżkę i teraz takim prostym ruchem zsuwamy cały ten miąższ. Dzięki temu uzyskujemy przestrzeń. Miąższ wykorzystamy ponownie do farszu. Pokroimy go w kostkę, dorzucimy do marchewki, udusimy razem. Gdy wszystko zmięknie, dopiero będziemy łączyć z masą mięsną. Miąższ kroimy w drobną kostkę.
Tak by szybko mógł się ugotować, ponieważ miąższ bakłażana potrzebuje około 10-15 minut. Jeżeli go pieczemy w całości, żeby przyspieszyć ten proces, kroimy w drobną kostkę. To ładnie nam się połączy zarówno z marchewką, jak i mięsem, gdy będziemy tworzyć finalny farsz. I tak pokrojonego bakłażana dorzucam do marchewki. Mieszamy i dusimy na wolnym ogniu przez jakieś 5-6 minut. Teraz pokażę Wam, jak przygotowujemy farsz, czyli potrzebujemy sporą miskę, tak żeby można było wygodnie mieszać. Mięso wołowe możecie kupić gotowe, zmielone, ale najlepiej oczywiście jest zmielić samemu, wtedy wiemy, co w nim jest. Do mięsa dodajemy łyżkę bułki tartej, ja zrobię to na oko. Nie za dużo, odrobinę, żeby skleiło warzywa z mięsem. Jedno jajko i ząbek czosnku. Można go przycisnąć przez praskę, drobno posiekać albo po prostu zetrzeć na drobnych oczkach tarki. Do tak przygotowanego farszu damy dość dużo ziół. Porządny pęczek natki. Szczególnie jest zalecana wtedy, kiedy używamy dużo przypraw, robimy intensywne, pikantne dania, często z czosnkiem, ponieważ odświeża oddech i niweluje problemy gastryczne po ciężkich potrawach. Więc tutaj do wołowiny idealnie moc pietruszki i całość jeszcze razem siekamy i przerzucamy do farszu. Dodamy jeszcze sporą ilość mięty, która dobrze odświeży to danie przy tak ciężkich przyprawach, jakimi są kumin czy curry. Doda tutaj lekkości i niesamowitej świeżości. Tak więc kroimy na mniejsze i siekamy razem z łodyżkami. Hop. Dodajemy też skórkę z połowy cytryny. Ona tutaj doda również orzeźwienia cytrusowego i odrobinkę goryczy, która zbalansuje słodycz marchewki. I tak przygotowany farsz doprawimy odrobiną płatków chili. Kilka ususzonych papryczek. Delikatnie je rozcieramy na takie płatki. I dodajemy niezbyt dużo. Ja tu mam bardzo ostry gatunek papryki, więc dosłownie szczypta. Tak przygotowany farsz możemy teraz porządnie wymieszać. Mieszamy, aż połączy się wszystko z mięsem i dodajemy jeszcze lekko ciepłą bazę z marchewki, cebuli i przypraw. Do tak przygotowanej masy przerzucamy zawartość patelni. Całość dokładnie mieszamy i tak przygotowaną mieszanką będziemy nadziewać bakłażany. Wyrabiamy tak długo, aż masa będzie bardzo zwarta. Ona musi się trzymać dobrze w bakłażanie, więc nie szczędźmy tutaj pracy. I gdy ma już taką ładną, lepką konsystencję, nadziewamy połówki bakłażana.
Całość porządnie ugniatamy, tak żeby tego farszu zmieściło się możliwie jak najwięcej. Tak samo nadziewamy drugą połówkę. I tak przygotowane bakłażany będziemy smażyć na mocno rozgrzanej patelni. Tak więc uruchamiamy na maksymalną moc. Rozgrzewamy około 2 minuty i zaczynamy smażyć. Układamy bakłażany farszem do dołu. Jest to tak naprawdę przyspieszona metoda robienia takich bakłażanów. Na ogół trzeba je piec przez długo w piekarniku, natomiast z użyciem patelni groszkowej możemy je jednocześnie ładnie skarmelizować i spowodować, by miąższ bakłażana szybko stał się miękki i soczysty. Dociskamy, przykrywamy i zmniejszamy moc na mały ogień. Dzięki temu bakłażan będzie powoli się smażył od dołu, a jednocześnie para wodna, która się unosi wewnątrz patelni, będzie gotowała miąższ bakłażana. Po około 12 minutach bakłażany są już gotowe. Po pomarszczonej skórce dokładnie widać, że miąższ jest odpowiednio ugotowany i miejmy nadzieję, że farsz jest ładnie skarmelizowany od spodu. Obracamy na drugą stronę. Pięknie zrumieniony. I przekładamy bezpośrednio na talerz. Danie to jest tak zwanym samograjem. Ono ma w środku bardzo dużo warzyw, jest trochę białka w postaci mięsa wołowego. Myślę, że jest to świetna propozycja na kolację. Węglowodany mogą nie być już tutaj tak wskazane. Lekkie, a jednocześnie sycące i bardzo proste w przygotowaniu. Na koniec kilka gałązek kolendry, możecie dodać też natkę. I kolacja jest gotowa w zaledwie 30 minut. Prosto, szybko, smacznie, a przede wszystkim bardzo zdrowo. Smacznego i miłego gotowania.